Jakiś czas temu w internecie pojawiło się sporo nagłówków, że choroba Huntingtona została wyleczona. Postanowiliśmy to sprawdzić i niestety okazało się, że to nieprawda. Zacznijmy od tego, że pląsawica Huntingtona to ciężka dziedziczna choroba mózgu.
Jakiś.
Postępuje latami, odbiera kontrolę nad ruchem, emocjami i myśleniem. Na dziś nadal jest niestety nieuleczalna. Punktem wyjścia do tego nieporozumienia był artykuł B B C z tytułem Successfully Treated. Po angielsku to znaczy skutecznie leczona, a nie wyleczona. W polskich mediach to słowo zostało uproszczone i sens informacji całkiem się zmienił. W całej sprawie chodzi o terapię genową A M T sto trzydzieści rozwijaną przez firmę uniQure. W badaniu klinicznym u części pacjentów udało się mocno spowolnić postęp choroby nawet o siedemdziesiąt pięć procent. To skuteczne spowolnienie, ale nie wyleczenie. Niby drobiazg, a różnica ogromna. Trzeba też tutaj dodać, że badanie objęło niewielką grupę osób, a wyniki znamy głównie z komunikatu prasowego, a nie z pełnej publikacji naukowej po niezależnej recenzji. To znaczy, że sposób analizy, dobór pacjentów i ewentualne błędy metodologiczne nie zostały jeszcze niezależnie ocenione przez środowisko naukowe. To dobry przykład na to, jak jedno źle przetłumaczone słowo potrafi napędzić dezinformację. I dowód, że warto czytać artykuły w całości, bo same nagłówki potrafią być mylące.
Nie daj się nagłówkom i zaobserwuj nas.